Franek!
Co?
Słyszałeś?
Ale co?
Chyba słyszałem Tysię i Felcie.
Chyba ci się zdaje.
Pewnie masz rację. A kuku, kuku.
Co to było?
Chyba jakiś duch. Żaden tam duch. <laughs> Cześć, chłopaki.
Cześć! Ale was nabrałam.
To jednak mi się nie zdawało. Cześć, kuzynki.
Cześć! Tysia, Felcia!
Nowy odcinek co tydzień przez całe wakacje. Tylko w aplikacji Bajkowe Poddasze. Pobierz teraz w Google Play lub App Store i dołącz do letnich przygód. Link znajdziesz w opisie filmu. Zapraszam serdecznie.
Chodźmy.
Teraz do lasu, nie marnuj dziś czasu, wakacje już są. Wakacje już razem z Frankiem i Jankiem. Odkryj, jak piękny jest świat. Franek i Janek. Hej ho! Franek i Janek. Hej ho! Franek i Janek. Hej ho! Franek i Janek.